Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Firma Felder zorganizowała konkurs stolarski o nazwie Felder Challenge i w tym filmie pokażę moją pracę konkursową. Będzie to dębowy stolik kawowy. Zapraszam do oglądania. Pracę nad stolikiem dębowym zaczynam od pocięcia desek dębowych grubych na 50 mm na lamele o szerokości od 6 do 8 cm. Po rozcięciu moich lameli mogę przejść do strugania. Po przestruganiu lameli możemy przystąpić do klejenia. Jeszcze wracając do samego strugania, pamiętajcie, że bardzo dobre dopasowanie materiału ułatwi Wam klejenie, więc zwracajcie na to uwagę. Mój blat będzie wykonany z dwóch elementów, ponieważ jeden na szerokość nie zmieści mi się do grubościówki, więc muszę je podzielić na dwa elementy. Każdy będzie miał około 25 cm. Wszystkie lamele składające się na poszczególne blaty będę łączył za pomocą lamelek. W tym momencie mogę zaznaczyć miejsce, gdzie będę frezował miejsca pod lamele.
I jak to zrobię, mogę zabrać się za wykonanie tych frezów. Elementy na mój blat się kleją, a ja w międzyczasie mogę przejść do wykonania nóg do mojego stolika kawowego. Będę do tego potrzebował 4 elementy o przekroju kwadratu, idealnie 4 na 4 cm. Także teraz mogę zabrać się za docięcie i wystruganie ich. Tak jak mówiłem, elementy na nogi będą o przekroju kwadratu 40 na 40, dlatego pierwsze cięcie zaczynam z delikatnym zapasem, tak żeby nadmiar później mógł zostać zestrugany na strugarce. Następnie za pomocą ścisków montuję taką przykładkę własnej produkcji do mojej prowadnicy prostopadłej przy pile. Przystawka, o której mowa, ma następujący przekrój. Tu jest prostokąt, w którym jest wycięty taki element, który tutaj ma 90 stopni.
Teraz jak już mam podocinane elementy na nogi, wystarczy pokleić je w ten sposób, żeby uzyskać takie V. Także już z górki. Blacik się pięknie skleił, mogę w tym momencie ściągnąć ściski i go dokładnie wyszlifować. Sformatowałem blat, od spodu ściąłem go pod kątem 45 stopni. Od góry zrobiłem dokładnie to samo, tylko ta faza jest już odrobinę mniejsza. A za ten czas moje nogi już wyschły, także mogę je zacząć dopasowywać do blatu. Zostało teraz jeszcze odrobinę matematyki, ponieważ muszę je tak ponacinać, żeby one też nie będą prosto, tylko będą troszeczkę pod kątem, więc muszę zwrócić uwagę, jak ustawić piłę, żeby wszystko się ładnie zgadzało. Zaraz będę docinał te nogi, ale jeszcze omówię dokładnie, jak tutaj jest z tymi kątami. Otóż ten kąt to jest dokładnie 30 stopni, więc każda listwa jest zacięta pod kątem 15 stopni. I teraz będę docinał każdą nogę w ten sposób, że ta przykładnica jest ustawiona na 15 stopni oraz sam agregat jest pochylony pod kątem 15 stopni. Może troszeczkę karkołomne, ale efekt wyjdzie, a zresztą za chwilę zobaczycie, jaki wyjdzie.
A teraz jak nogi są już podocinane, nie zostało nic innego jak wziąć piny pozycjonujące, kołki ósemki albo dziesiątki, w zależności jakie macie, i tylko i wyłącznie zamontować nogi. A efekt wygląda tak. Teraz, kiedy mój stolik jest gotowy, muszę tylko i wyłącznie wszystkie rogi przeszlifować papierem 320, tak żeby nie były ostre. Następnie jeszcze raz wyszlifuję górną powierzchnię, również papierem 320, żeby było bardzo, bardzo gładko i będę mógł przejść do impregnowania, do malowania tego stolika. Na początek zabejcuję go bejcą olejną, żeby troszeczkę go przyciemnić, a następnie dwie warstwy zewnętrzne będą stanowiły wosk twardy olejny. Mój stolik kawowy jest już gotowy. Przy okazji, jak go malowałem, stwierdziłem, że dobrze byłoby Wam też pokazać, jak wygląda dokładnie ten sam model, tylko w wersji bez bejcy, czyli w kolorze naturalnym, więc po szybkości jeszcze jeden taki machnąłem. W troszeczkę mniejszej skali, ale model jest dokładnie ten sam. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Sam projekt nie jest aż tak bardzo skomplikowany. Tutaj jedynie trzeba zwrócić uwagę na dość dużą precyzję, żeby wszystkie kąty się idealnie schodziły, wszystkie były takie same, bo pamiętajcie, że jeśli w jednym miejscu gdzieś to Wam ucieknie, nogi nie będą dokładnie takie same, a po sklejeniu całość może się na przykład chybotać. No tutaj tego problemu nie da, wszystko jest stabilne. Jeśli Wam ten film się podobał, bardzo proszę o łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, proszę również o subskrypcję. Jeśli masz jakieś uwagi albo masz pytania odnośnie tych stolików, napisz w komentarzu albo napisz mi na Facebooku. Zapraszam też właśnie do odwiedzenia mojego Facebooka. I cóż, widzimy się w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!